Dzisiaj specjalne wydanie Dzień Dobry Aquapark, ponieważ znajdujemy się w miejscu, w którym powstanie najnowocześniejszy fitness w Polsce. Fitness Aquapark Wrocław. Aktualnie trwa końcowy etap prac wykończeniowych i wystroju wnętrza. A po remoncie powstanie między innymi sala do spinningu z dwudziestoma rowerami oraz ekranem L C D, na którym wyświetlane będą tętna ćwiczących. W strefie fitness poćwiczycie też taniec na rurce, czyli pole dance, jogę czy sztuki walki. W części siłowej zainstalowane zostaną najnowocześniejsze urządzenia do ćwiczeń. Do dyspozycji będzie około trzydziestu nowoczesnych bieżni, dziesięć rowerków oraz dziesięć steperów zawierających siedemnastocalowe wyświetlacze L C D. Otwarcie Fitness Aquapark Wrocław już siódmego grudnia. Więcej szczegółów znajdziecie na naszym fanpage'u na Facebooku Fitness Aquapark Wrocław. Do zobaczenia.